Cześć, witam wszystkich na kanale Piłka i Kosz. Teraz zapowiedź meczów koszykówki półfinałowych na Igrzyskach Olimpijskich. No jak widzicie, pogoda nie dopisuje w Irlandii. Jestem na dworze, na ławeczce i tutaj nagrywam dla Was ten materiał. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zrób to teraz. Jeśli Ci się podoba, daj lajka i oczywiście komentuj. Zawsze Ci odpowiem na każde zapytanie. W tym momencie Francuzi przegrywają z Niemcami w pierwszym z półfinałów. Niemcy to jest jedna z lepszych drużyn na tym turnieju. Świetna zespołowa koszykówka, świetna defensywa. Przede wszystkim już grają od kilku lat razem i są bardzo zgrani. Dlatego Francja nie ma tutaj yy, wielkich szans. Znaczy szanse są i oczywiście nadzieja również, to są gospodarze i Francuzi mają przecież Wembanyamę, więc wszystko jest możliwe, to jest przecież kosmita. Ale ogólnie rzecz biorąc raczej yy, Niemcy ich pokonają i, i się zameldują w finale. Yy, Niemcy są mistrzami świata i tutaj muszą tylko zagrać na swoim poziomie, by awansować dalej. Francuzi, jeśli będą tak konsekwentnie grać i tak defensywnie dobrze jak w poprzednich meczach, to mają tutaj szansę powalczyć z Niemcami, ale myślę, że Niemcy są faworytem. A drugi mecz dzisiaj o dwudziestej trzydzieści to Amerykanie zmierzą się z Serbią. Trzeci mecz w przeciągu trzech tygodni zagrają między sobą. W poprzednich dwóch bardzo wysoko wygrali reprezentanci Stanów Zjednoczonych, ale to jest mecz półfinałowy. Tu jest tylko jeden mecz. Wszystko się może zdarzyć. Mimo że Amerykanie są tutaj dość dużym faworytem, to wszystko jest możliwe, bo Serbia jest w stanie ich pokonać, bo przecież dopiero co odrobili dwadzieścia cztery punkty w meczu z Australią i wygrali. To jest w ogóle rekord Igrzysk Olimpijskich, że z takiej straty zdołali wrócić, więc są w stanie obrócić każdy mecz. Yy, ale kto wie, może też od samego początku będą grali lepiej. No Amerykanie na pewno są faworytem, mają przecież LeBrona, mają Curry'ego, mają Kevina Duranta, mają przecież najlepszego strzelca w osobie Anthony'ego Edwardsa, mają innych znakomitych koszykarzy. Ta kadra jest piekielnie silna, ale to są Igrzyska Olimpijskie, to jest półfinał i to jest jeden mecz, więc wszystko się może zdarzyć. Na pewno możemy liczyć na świetne widowisko i myślę, że za-, zacięty mecz, nie będą to te mecze takie same jak mecze poprzednie między tymi ekipami. Wydaje mi się, że Serbia się postawi Stanom Zjednoczonym i będziemy mieli wyśmienite spotkanie, tak samo jak znakomitym spektaklem był mecz pomiędzy Francją, yy, Francją i, przepraszam, Serbią i Australią. To teraz będziemy mieli znakomite spotkanie, yy, szczególnie to drugie właśnie dzisiaj pomiędzy Serbią i Stanami Zjednoczonymi. No kto wygra ten półfinał, zamelduje się w finale. Yy, zobaczymy. Na ten moment Niemcy prowadzą do przerwy z Francją, a Amerykanie, przypominam, dwudziesta trzydzieści zagrają z Serbią o finał Igrzysk Olimpijskich. To tyle będzie w tym krótkim nagraniu. Zapraszam wszystkich do śledzenia koszykówki na Igrzyskach Olimpijskich, bo są świetne spotkania. To nie jest N B A, ale najwyższy poziom koszykówki fibowskiej. I są tam Amerykanie w najsilniejszej, w najsilniejszym składzie, więc jest na co popatrzeć. I to jest ostatni turniej prawdopodobnie LeBrona Jamesa.
Duranta, Curry'ego, więc oni się tutaj żegnają yy, z kadrą. Kevin Durant już jest yy, liderem strzelców. O tym wszystkim też nawijałem wczoraj, więc już nie będę przedłużał. Yy, Skupiamy się na tych meczach, kibicujemy, no i oczywiście oglądamy dalej Igrzyska Olimpijskie, nie tylko naszych polskich yy, sportowców, ale także inne mecze, inne dyscypliny. Yy, Tutaj bardzo ciekawe. Dziękuję, cześć.